Księga proroka Amosa. Amos był pasterzem i hodowcą sykomor, mieszkającym w pobliżu granicy między północnym królestwem Izraela a południowym Judy. Północ uzyskała niezależność jakieś 150 lat wcześniej. Jak mówi nam 12 rozdział pierwszej Księgi Królewskiej, władzę nad Izraelem sprawował wówczas zwycięski wódz Jeroboam II. Wygrał on wiele bitew i zdobył dla Izraela nowe tereny, posiadł też wielkie bogactwa. Jego bogactwo doprowadziło do gnuśności. Pozwolił czcić bożki Kanaanu, a to z kolei doprowadziło do niesprawiedliwości i obojętności na los ubogich. Aż w końcu Amos nie mógł już tego dłużej znieść. Poczuł, że Bóg nakazuje mu udać się na północ, do Betel, które było ważnym miastem z ogromną świątynią, by tam głosić ludziom Boże przesłanie. Ta księga to zbiór jego nagromadzonych przez lata przemówień, wierszy i wizji. Zostały one później zebrane, aby Boży lud otrzymał to boskie przesłanie dla północnego królestwa, a jest to przesłanie, które i dziś powinniśmy usłyszeć. Ta księga ma dość prosty układ. Rozdziały pierwszy i drugi to zbiór przesłań skierowanych do narodów i do Izraela. Dalej rozdziały od trzeciego do szóstego to zbiór wierszy przedstawiających przesłanie Amosa do Izraela i jego przywódców. Rozdziały od siódmego do dziewiątego zawierają otrzymane przez Amosa wizje, które ukazują zbliżający się Boży sąd nad Izraelem. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Księga zaczyna się od kilku krótkich poematów oskarżających wszystkich sąsiadów Izraela o przemoc i niesprawiedliwość. Jest to nieco dziwne, ponieważ pierwszy werset tej księgi zapowiada, że Amos będzie przemawiał przeciwko Izraelowi. Ale zobaczmy, jak to wygląda. Jeśli spojrzysz na mapę, kiedy Amos wylicza wszystkie te sąsiednie narody, zobaczysz, że tworzy się z tego okrąg. A kiedy kończy tę wyliczankę, Izrael jest w samym centrum, jak w środku celownika. Amos kieruje przeciw Izraelowi poetyckie oskarżenie, 3 razy dłuższe i ostrzejsze od tych wygłoszonych względem innych narodów. Oskarża żydowskich bogaczy o to, że zaniedbują ubogich i że pozwalają w swym kraju na wielką niesprawiedliwość. Chodzi mu głównie o to, że pozwalają, by ubodzy byli sprzedawani w niewolę za długi, a potem odmawiają im prawa do uczciwego procesu. I pyta, czy tak ma postępować naród, któremu niegdyś odmówiono sprawiedliwości i który zniewolono w Egipcie? Naród, który Bóg uwolnił z niewoli i pognębienia. Amos mówi, dość tego. Bóg już nie będzie tego znosić. Ten początkowy fragment wyjaśnia dlaczego. Bóg mówi, wybrałem sobie ciebie, Izraelu, spośród wszystkich narodów na ziemi. To odniesienie do 12 rozdziału Księgi Rodzaju, gdzie Bóg powołał ród Abrahama, aby stał się Bożym błogosławieństwem dla wszystkich narodów. Tak więc Bóg mówi, że to dlatego was ukaże, z powodu waszego grzechu.
Izrael otrzymał wielkie powołanie, z czym łączyła się wielka odpowiedzialność. A zatem grzech i bunt Izraela przyniosą poważne konsekwencje. Ten fragment zawiera wiele wierszy Amosa, w których wielokrotnie powtarza się kilka kluczowych myśli. Po pierwsze, Amos obnaża religijną hipokryzję zamożnych Izraelitów oraz ich przywódców. Opisuje, jak to gorliwie uczestniczą w religijnych zgromadzeniach, składają ofiary i dary, a jednocześnie zaniedbują ubogich i nie zwracają uwagi na niesprawiedliwość. Amos mówi, że to wszystko pozory. Tak naprawdę Bóg nienawidzi ich uwielbienia, ponieważ nie ma ono żadnego związku z tym, jak traktują innych ludzi. Bóg mówi, że autentyczna relacja z Nim przemienia relacje ludzkie. Amos wzywa Izraelitów do autentycznego uwielbienia, w którym sprawiedliwość tryska jak woda, a prawość jak niewysychający potok. Te dwa wyrazy są dla Amosa niezwykle ważne, podobnie jak dla pozostałych proroków. Prawość, po hebrajsku tzedaka, odnosi się do określonego standardu właściwych relacji między ludźmi bez względu na różnice społeczne. Sprawiedliwość, po hebrajsku miszpat, odnosi się do konkretnych kroków podejmowanych, by naprawić niesprawiedliwość i zaprowadzić prawość. Obie te rzeczy mają przenikać życie ludu Bożego Przymierza niczym rwący potok wypełniający wyschłe koryto rzeki. Kolejny temat to powtarzane przez Amosa oskarżenia Izraela o bałwochwalstwo. Pamiętajmy, że kiedy północne królestwo Izraela odłączyło się od Judy na południu, jego król wybudował dwie nowe świątynie, mające konkurować ze świątynią Salomona w Jerozolimie. Jak pamiętamy z pierwszej Księgi Królewskiej, rozdział 12, w każdej z nich ustawił złotego cielca. Od tamtej pory Izrael dodał do tego kolejne bóstwa, oddając cześć bożkom seksu, pogody i wojny. Zdaniem proroka kult tych bóstw zawsze prowadzi do niesprawiedliwości, ponieważ te bożki nie wymagają takiej sprawiedliwości i prawości, jakiej oczekuje Bóg Izraela. Nie mówiąc o tym, że te bożki same przez się krzewiły niemoralność, w przeciwieństwie do Boga Izraela. On jest inny. Dlatego może w jednym miejscu powiedzieć: szukajcie mnie, a żyć będziecie, a w kolejnym może wołać do Izraela: szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli. Autentyczna cześć oddawana Stwórcy, Bogu Izraela, oznacza czynienie dobra, hojność i sprawiedliwość. Ostatnim wątkiem poruszanym w tych rozdziałach jest Dzień Pański, który Bóg ześle, ponieważ Izrael i jego król odrzucili Amosa i pozostałych proroków. To potężny i przerażający akt sądu nad Izraelem. Przede wszystkim Amos zapowiada, że nadejdzie potężny wróg, który podbije miasta, zdziesiątkuje ludność, a pozostałych uprowadzi na wygnanie. Wiemy, że ta zapowiedź się spełniła. Jakieś 40 lat później nadciągnęły wojska Imperium Asyryjskiego i zrobiły dokładnie to, co przepowiedział Amos.
Księgę kończy sekwencja wizji Amosa, będących symbolicznym obrazem nadchodzącego Dnia Pańskiego. W wizjach tych Izrael jest niszczony przez stado szarańczy, potem przez palący płomień, a wreszcie zostaje połknięty jak przejrzały owoc. W ostatniej wizji Bóg gwałtownie uderza w kolumny wielkiej bałwochwalczej świątyni w Betel i cała budowla się wali. To obraz Bożego Sądu nad przywódcami i bożkami Izraela, na których przyszedł kres. Ale wtedy nagle w ostatnim fragmencie dostrzegamy przebłysk nadziei. Zaczyna się od obrazu Izraela jako zrujnowanej świątyni. Bóg mówi, że któregoś dnia odbuduje z tych ruin dom Dawida. Innymi słowy, wyprowadzi z rodu Dawida przyszłego króla, Mesjasza, który odnowi cały lud Boży i którego panowanie, jak dowiadujemy się ze zdziwieniem, uznają też ludzie ze wszystkich narodów. W tym dniu wszelkie zniszczenia spowodowane przez grzech Izraela i Boży Sąd zostaną cofnięte. Ten ostatni fragment ma kluczowe znaczenie. Jest jedynym zwiastunem nadziei na to, co nastąpi, kiedy już sąd się dokona. I pomaga nam zobaczyć, w jaki sposób ta księga ukazuje związek między Bożą sprawiedliwością i Bożym miłosierdziem. Skoro Bóg jest sprawiedliwy, musi osądzić i rozprawić się ze złem obecnym w Izraelu i innych narodach. Ale jego dalekosiężne cele obejmują odnowienie tego świata i stworzenie rodziny Nowego Przymierza. W słowach Amosa i dziś słyszymy to Boże wołanie. Niech hipokryzja Izraelitów i ich tragiczny los będą dla nas przestrogą, abyśmy oddali się autentycznemu uwielbieniu tego Boga, który zawsze wzywa do sprawiedliwości, prawości i miłości bliźniego. I o tym właśnie jest Księga Amosa.